Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w takim, jakby to powiedzieć, pierwszym pełnym odcinku na moim drugim kanale z Minecrafta. No więc jak widzicie, jesteśmy już tutaj sobie na świecie, w sumie jest to serwer Smilexa. Serwer ten jeszcze nie ma nazwy, ale spokojnie, jak będzie miał, no to po prostu będę go inaczej nazywał. Na razie będę mówił na niego serwer Smilexa, no bo nie ma on jeszcze nazwy, a Smilex jest jego założycielem, więc no, tak to wygląda. No i dobra, tu jest takie żółte coś, tak, to będzie mój dom, ale spokojnie, na razie to jeszcze nie przypomina ananasa. Muszę zebrać trochę więcej wełny, bo mi jej brakło i wtedy zrobimy bardzo, bardzo ładnego ananaska i wszystko będzie super wyglądało. No i będę miał taki dom jak SpongeBob, tylko że nie pod wodą, patrzcie, nawet to tutaj jest napisane, gdzie to jest? O, tu jest, patrzcie. <laughs> Widzicie, takie sobie przeczytajcie sami, ja wam czytać nie będę, chyba czytać umiecie. No i tak to właśnie wygląda. Ja sobie już tutaj może założę moją zbrojkę i w tym czasie prosiłbym ciebie, mój drogi widzu, o zostawienie subika, bo wiem, że pewnie jeszcze wiele, wiele, wiele osób tego nie robi, a po prostu będzie mi bardzo miło, jak zostawicie, bo będą często filmy, więc myślę, że będzie się wam fajnie oglądało. Oprócz tego możecie też zostawić lajkacza, <laughs> jestem ciekaw, czy uda się wbić ich ponad 100. Naprawdę, jestem bardzo ciekawy, jak się uda, to będzie super. No ale dobra, ja już nie będę tutaj o niczym żebrał, jak chcecie, to zostawcie, do niczego nie zmuszam. No i tak jak mówiłem, jest to serwer Smilexa, dlatego na początku przejdziemy sobie do jego bazy, która znajduje się tutaj. <laughs> Może ją kojarzycie z jego odcinków, bo już ich kilka wrzucił. No na razie taka prosta baza, ale wiecie, jeszcze tutaj za dużo na tym serwie nie grał. Tam ma zejście na dół do jakiejś kopalni. Ale nie będziemy tutaj dzisiaj chodzić po domu Smilexa, tylko w planach mam coś innego. Mianowicie pójdziemy sobie do wioski villagerów, którą już wcześniej gdzieś tam odkryłem, ale jeszcze nie zbierałem wszystkich itemów z niej. Nie widać jej na mapce, bo jest daleko, więc jak coś, to tam zaraz się przeniesiemy. No i tak to właśnie wygląda. A jeszcze może szybko was troszkę oprowadzę po tym domku, co ja tu na razie zbudowałem. Mam właśnie takie jakieś w miarę tam podstawowe itemki, ładne żółte łóżeczka. Co my tu jeszcze mamy? No tutaj mam takie zejście na dół <laughs> i tutaj jeszcze nic nie ma, ale spokojnie wszystko będzie budowane z czasem, nie ma co się nigdzie śpieszyć. Zbrojkę mam jakąś taką podstawową, sobie ładną pobarwiłem, żeby ładnie wyglądała. No, gram naprawdę niezbyt długo na tym serwie, więc wiecie, nie mam jakichś fajnych itemków. Dobra ziomeczki, patrzcie, kogo spotkałem na serwerze, jest Utopik i tak się składa, że właśnie on ma dla mnie wełnę. Uzbierał ją specjalnie dla mnie, patrzcie, jak miło. Teraz będę mógł sobie dokończyć ananasowy domek, dziękuję ci, Utopik, pozdrowionka dla ciebie. Możecie serducha napisać w komentarzu dla Utopika. Ma on też enchant, więc sobie na pewno zaraz z niego skorzystamy. I ogólnie jak już mówimy o youtuberach, no to na tym serwie będzie więcej youtuberów. Na pewno Smilex, bo to jest jego serwer, będzie też Rost, będzie też Hashek, no Utopik. O, dziękuję, dziękuję Utopik, patrzcie, nawet mi dał lapis. Napiszemy mu dzięki. No będzie wielu youtuberów, jak też macie więcej niż 50 tysięcy subów i chcecie tu zagrać, no to zgłoście się do nas, na pewno was zaprosimy na serwerek. Dobra, ja już sobie tutaj zenchatuję mieczyk, mam 14 level. Ej, co jest? A, bo trzeba to jeszcze włożyć, dobra, dawno nie enchantowałem, nieważne. Bierzemy to? Chyba bierzemy, co?
Dobra. O nie, ale fatalnie. <laughs> Ale fatalnie, ale dobra, jeszcze ściągniemy sobie szybko klatę i mogę sobie jeszcze klatę zenchantować, fajnie. Więc bierzemy klatę na takie coś, oki. Unbreaking 1, no szału nie ma, ale przynajmniej się świeci ładnie. Ło, patrzcie, co to jest? Czy to jest dla mnie Utopik? What the fuck? Czekajcie, nie gadaj, że to dla mnie. Dziękuję ci, Utopik, <laughs> pozdrowionka dla ciebie. Wow, naprawdę mnie zaskoczył. Damy cyk, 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 szybciutko. Dziękuję, Utopik. No, więc tak to wygląda. Dobra, ja tutaj będę sobie po prostu leciał już do villagerów. I właśnie ten serwer jeszcze dokładnie to nie wystartował. <laughs> Na razie jeszcze nawet, tak jak mówiłem, nie ma jego nazwy. No ale po prostu już na nim muszę grać, bo jak wy to oglądacie, to ja już jestem na feriach. Jeżdżę sobie pewnie na nartkach teraz. No i musiałem na zapas nagrać wcześniej, dlatego właśnie <laughs> jeszcze tutaj tak mało jest rzeczy na tym serwerze. Ale dobra, lecimy do tej wioski villagerów. Jak widzicie, ona jest 700 kratek stąd, <laughs> więc dopiero może jak będę tak ze 100 kratek, to się zobaczymy. O kurde, patrzcie, kogo spotkałem po drodze. Siemka, lisek. Ej, nie bój się mnie, mordo, nie uciekaj. No nie, <laughs> ucieka ode mnie. Dobra, nie będziemy go dręczyć. Może innym razem sobie znajdziemy liska. A co do tych villagerów, to już jesteśmy coraz bliżej. 140 kratek, więc może zaraz tam dojdziemy. Mam nadzieję, że Utopik tam wcześniej nie był i tego nie zrabował, <laughs> bo będzie przypał na odcinku. No ale dobra, zobaczymy sobie zaraz. Pewnie będziecie pytać, jaka to jest wersja Minecrafta, więc to jest najnowsza, 1.15.1. Na tej właśnie wersji jest ten serwer. No i tak to wygląda. Dzisiaj odcinek bez żadnego innego youtubera niestety, ponieważ no to jest pierwszy film, chciałem tutaj wiele wytłumaczyć, jak to będzie wyglądało. I jeszcze co do spraw... O, tutaj jest już ta wioska. A co do spraw organizacyjnych, ja tutaj będę wrzucał po prostu odcinki bez premier. Na ten kanał będą pojawiały się odcinki bez premier, <laughs> bo na głównym was denerwują, to chociaż tutaj będę starał się wrzucać odcinki bez premier. No i myślę, że <laughs> będzie wam to pasowało. Nie jestem też tak przyzwyczajony do ciągłego gadania, ale dobra, spróbujemy. Czy ktoś tu był? Powiem wam, że villagery też mogą otwierać jak coś, więc to nie jest powiedziane, że był tu Utopik. No ale nie wiem, czemu mam takie przeczucie, że on tu był. Dobra, zbierzemy... Nie no, nie będę im tego zabierał, ale to im zbiorę, bo to jest ładne. <laughs> Taki złodziej jestem. No trzeba sobie jakoś radzić na początek, tak? <laughs> Bierzemy to wszystko. Nie wiem, nie będę brał aż tak dużo, ale troszkę sobie tego wezmę, na pewno się przyda. Lecimy dalej, tutaj są kolejne domki. A, i chciałem tutaj wrzucać takie odcinki właśnie dłuższe, tak ponad 10 minut, żebyście sobie mogli pooglądać fajnie. Okej, był tu Utopik. <laughs> Dziękujemy ci, Utopik. No nic, no trochę fail, ale i tak poszukamy, może jeszcze coś fajnego zostawił. Okej, patrzcie, tu już są villagerki, z nimi się chyba handlować nie da, sorki, tak dobrze się na tym nie znam. Tu jest Iron Golem, o kurde, na tego to trzeba uważać, żeby go nie zaatakować czasem. O, z tym się można handlować. Co on chce? Marchewki z emeralda, no niestety nie mam, nic z tych rzeczy nie mam, no trudno. Bo to był farmer taki wieśniak, spoczko. Szukamy kolejnego. Tu wszędzie był Utopik, patrzcie jaki cwaniaczek, wszystko mi tu zebrał. Ale tutaj jest kolejny, z tym się będzie można wymienić na coś. <laughs> Gdzie on wlazł? Czemu ten gość wlazł na drzewo? Halo, byku!
<laughs> Podkopiemy go? Dawajcie go podkopiemy. Cyk. Co jest? <laughs> O nie, czekajcie, pożegnam. A nie, pożegnam się, bo już wyszedł. Ej, patrzcie, <laughs> o co chodzi? <laughs> XD. Czekajcie, go szybko rozwalę. O, dobra. Oj, nie chciałem cię uderzyć, sorry ziomuś, sorry, sorry, wymieńmy się, pohandlujmy. <laughs> Byku. Dobra. Nie, jednak się z tobą nie wymienię, ale dynkę może sobie zbiorę. Bo czemu by nie, dynka się zawsze przyda. Kurde, ja naprawdę nie jestem przyzwyczajony do takiego <laughs> gadania bez scenariusza, długiego po prostu rozmawiania na dłuższych odcinkach. No ale będę się starał tego uczyć z czasem, więc sorki, jak tak nie będzie to jakoś mega fajnie, ciekawie wyglądało na początek. No ale będę się starał, uwierzcie. Dobra, tutaj znowu nic nie ma oczywiście, bo Utopik wszystko ukradł. Halo, panie. Panie, panie. Ja się położę lepiej spać. <laughs> Będzie przyjemniej. No dobra, ja się już tutaj wyspałem. Bierzemy sobie szybko, szybko. A nie, nie wezmę, bo mam pełne. Poczekajcie, wyrzucimy sobie coś. Co by tutaj wyrzucić? O, czyżby to był koteł? Patrzcie, i kolejny któryś... Jeee, ale fajny. Patrzcie, nie, no ja go muszę ich oswoić. Ja nawet nie wiem, jak się oswaja takie kotki. To jest chyba ocelot? Nie, to nie jest ocelot, to jest chyba zwykły kotek. Patrzcie, jaki fajny. No szkoda, ale teraz na pewno go sobie <laughs> nie ogarniemy. No dobra, niestety wycieczka nieudana, <laughs> ale ja będę sobie wracał do domu. Wszystko przez Utopika, no ale możemy mu wybaczyć, pozwolił mi zenchantować i dał fajny kill-off. I co najważniejsze wełnę. I właśnie wrócimy do domu i pokażę wam moje wszystkie itemki. No i pokażę wam moje plany jeszcze co do tego domku, co tam będę chciał zrobić, więc no, troszkę zostało, bo chyba ponad 500 kratek, tak, aż ponad 500 kratek. No ale nic, porozmawiajmy sobie może jeszcze o kanale, bo właśnie o tym drugim kanale. Powiem wam, jak tutaj będzie to wyglądało wszystko. Będę starał się wrzucać odcinki codziennie, serio, odcinki codziennie, ale wtedy jak ten serwer już tak dobrze wystartuje, bo na razie jeszcze nie, wiecie, jeszcze wszystko nie wystartowało dobrze, ale jak już tak będzie grało więcej youtuberów, no to na pewno będę się starał. No i tak, z tych youtuberów już tam wam mówiłem, ale może o kimś zapomniałem, więc powiem jeszcze raz. Na razie potwierdzone jest, że będzie grał na pewno Smilex, Rost będzie grał Utopik, Dexsi, Heszek, ktoś jeszcze, kurde? Nie wiem, mogłem o kimś zapomnieć, ale chyba już nikt na razie. Więc no, jak jest jakiś youtuber, co to ogląda i ma ponad 50 tysięcy subów i jest zainteresowany grą na tym serwerze, to oczywiście was bardzo zapraszamy. W komentarzu możecie napisać nazwę tego serwera, nie? To wtedy przypnę wam serducho. Dawajcie, piszcie jakąś fajną nazwę. O, patrzcie, jajko zrzuciła kura. <laughs> Bierzemy je od razu.